Dzień dobry dziewczyny. Witam Was w niedzielne przedpołudnie i zapraszam na makijaż yy, taki, który ma troszeczkę rozweselić, rozjaśnić yy, moje lico, ponieważ dzisiaj bardzo brzydka pogoda za oknem, więc yy, musimy sobie poprawić humor makijażem, yy, czyli dzień jak co dzień, ponieważ makijaż zawsze poprawia nam humor, podkreśla naszą urodę i sprawia, że nasze samopoczucie jest o wiele lepsze. A więc zapraszam, zapraszam dziewczyny Was do obejrzenia tego nagrania. Może któraś się czymś zainspiruje. A więc mój makijaż zaczynam od kremiku C C i nakładam go na pędzelek kopytko. Tak tutaj sobie punktowo i wyrównuję koloryt skóry. Kremik C C jest lżejszą wersją podkładu, ponieważ jest to mm, podkład z kremem. Jest to podkład pielęgnacyjny, posiada y, filtr S P F piętnaście, nie wchodzi nam w załamania, y, a pięknie wyrównuje nam koloryt naszej skóry. Y, Dzisiaj jest taka pogoda, nie ma upału, więc nie nakładam bazy. Buzię mam po pielęgnacji, więc makijaż będzie mi się pięknie trzymał. Nakładam tylko jedną pompeczkę, nie trzeba dużo. Kremik C C jest bardzo wydajnym kremem, zresztą tak jak i nasze wszystkie podkłady i produkty. Jest nie, niekomedogenny, czyli nie siada, nie osiada nam w załamaniach, nie podkreśla zmarszczek. I, o, no i też usuwa nam jakieś niedoskonałości, lekko nam y, przykrywa te, jeżeli mamy jakieś niewielkie przebarbie-, przebarwienia. A jeżeli ktoś chciałby użyć drugiej pompki, to lepiej użyć go raz mniej i potem po prostu drugi raz też mniej, żeby uzyskać y, intensywność y, krycia w ten sposób, a nie żeby na jeden raz nakładać dużo. I teraz baza na powieki. Lubię używać bazy ze względu y, na to, czy jest pogoda, czy nie. Baza nam liftinguje powiekę, sprawia, że cienie lepiej się trzymają. No i troszeczkę wygładza zmarszczki na powiece, więc, a moja powieka już jest wiotka, więc ja bardzo lubię używać bazy.
I teraz, żeby wszystko ładnie się trzymało, cały makijaż w ryzach, więc użyję sobie jedwabistego pudru sypkiego, który również ma właściwości pielęgnacyjne, jest emolientem na bazie oleju słonecznikowego. Yy, nie osiada nam na włos-, w-, meszku włosowym i yy, w połączeniu z kremem C C daje taki fajny efekt Photoshopa, matowi nam yy, skórę twarzy, więc skóra po nim jest jedwabiście gładka, iście satynowa, dlatego ten y, puder nie bez y, kozery ma nazwę jedwabisty puder sypki, bo właśnie taki efekt takiej jedwabistości y, robi nam na twarzy. Zobaczcie dziewczyny, czy to widać? Nie widać, że ja mam coś nałożone. Nie ma efektu maski, ponieważ właśnie kremy C C i podkłady działają w ten sposób, że nie, powod-, nie robią nam efektu maski. A ten puderek mamy w kilkunastu kolorach, więc zawsze można sobie do swojego y, koloru cery dobrać odpowiedni i po prostu ta twarz y, wygląda tak, jakby nic nie było nałożone, a jednak jest. Jednak jest i daje nam piękny efekt. Teraz sobie y, zrobię brewki precyzyjną kredką do brwi, ale najpierw trochę je przeczeszę. Moje brwi są zupełnie, dziewczyny, naturalne. Mam ich bardzo mało, ale nie robię już henny. Y, od kiedy odkryłam tutaj w Mary Kay precyzyjną kredkę do brwi, którą każdego dnia robię sobie brewki i która brewki trzymają się po prostu cały dzień. Kredka jest bardzo cieniutka, woskowa i takimi krótkimi pociągnięciami od dołu wyrysowuję sobie kontur. Zaznaczam po prostu i zaraz zobaczycie, jak twarz się zmienia, kiedy, yy, kiedy właśnie yy, zrobimy brwi. Jak od razu nabiera takiego wyrazu, bo tak to twarz jest niewyraźna. Wszystko nam się zlewa na tej twarzy.
A kiedy zrobimy brewki, wiadomo, że kiedy, kiedy y, zrobimy ramę, y, ramę twarzy, ramę oka, to zaraz wygląda to inaczej. Przepraszam, że się posłużę w tym celu lusterkiem, ale po prostu ze względu na mój już kiepski wzrok nie jest mi wygodnie malować się właśnie do kamerki. Bezwysiłkowo, dziewczyny, ważne właśnie, żeby nasz makijaż był bezwysiłkowy, taki lekki, prosty. Ja nie potrafię, wiecie, nie jestem wizażystką, też nie umiem się malować perfekcyjnie, ale umiem pomalować siebie i umiem doradzić kobietom, jakich kosmetyków potrzebowałyby do swojej, do swojego typu urody, więc zapraszam do kontaktu, jeżeli któraś z Was potrzebuje oczywiście, jeżeli ma taką potrzebę, bo na przykład nie wie, od czego zacząć, nie malowała się bardzo dawno i nie wie, od czego, co byłoby dla niej, w czym byłoby jej do twarzy, w czym byłoby jej pięknie, więc ja zapraszam dziewczyny do kontaktu. Bardzo chętnie doradzę, podpowiem. Rama oka zrobiona. Gdzieś dałam nakrętkę. A, dobra, niech leży, potem podniosę. I dzisiaj, dziewczyny, ja sobie przygotowałam tę paletkę Wschody i Zachody Słońca. Piękna szata graficzna i również piękne kolory w środku. I dzisiaj y, zrobię sobie oko takimi kolorami jak tymi trzema, taki cynamon, y, tak, cynamon, taki ciemny brąz i na to nałożę ten tutaj taki złoty, połyskujący, piękny, z takimi drobinkami, żeby sobie rozświetlić oko. I zaczynam od cynamonku, który położę sobie tutaj może.
W tę część powieki, a drugą stroną pędzelka ten drugi kolor i tym też utworzę sobie załamanie. I tutaj, dziewczyny, w tym zgięciu, o. I teraz tym pędzelkiem do tworzenia załamania nad, tutaj troszeczkę pod, w tej linii i powyżej trochę na tej kości tu, rozblendowuję sobie te cienie. Chcę, żeby się te dwa kolory połączyły ze sobą, bo fajnie wtedy to wygląda. I rozblendowuję do środka. I na drugiej powiece. Tu mniej więcej tak na środku. I drugą stroną pędzelka ten ciemniejszy. I znowu biorę ten pędzelek, którym będę sobie tworzyła załamanie. Może jeszcze troszkę dodam tego brązu tu w kącik. Ja wiem, że to jeszcze nie wygląda. I czyszczę sobie puchaty pędzelek. I teraz to wszystko ładnie rozblenduję. Bardzo lubię, kiedy tak dwa kolory się połączą. Ma to, daje to taki fajny efekt. A ja bardzo ten efekt lubię, bardzo mi się on podoba.
I tutaj, dziewczyny, teraz wezmę pędzelek kuleczkę i w kąciku oka, tu właśnie, położę sobie oraz tu tego właśnie, tego złotego, który Wam tu pokazywałam, złotego cienia, tu w kąciku, o. I nawet troszkę na dolnej powiece. I ponownie wracam do pędzelka kuleczki. Nie kuleczki, tylko tego puchatego. I teraz sobie, o, widzicie, fajnie to wygląda. Tutaj mam z tej strony na prawym oku lepsze światło, bo mam z tej strony okno, więc to prawe oko widzę wyraźniej, ale mam nadzieję, że u Was to dobrze widać. I znów wracam do pędzelka kuleczki. No. I tym brązowym cieniem łączę sobie tutaj, o. Patrzcie, dziewczyny. Jeszcze tu odrobinka przyciemnię nad linią rzęs. O. O, on jest tak, te cienie są tak wspaniale napigmentowane. I dzisiaj tutaj właśnie linię rzęs podkreślę po prostu cieniem, co sprawi, że y, wizualnie y, będzie się wydawało, że tych rzęs jest więcej. O, proszę.
I teraz, dziewczyny, użyję sobie tuszu Fanorama i to będzie koniec makijażu oka. Tusz Fanorama ma taką y, szczoteczkę w kształcie jodełki, y, która dociera, dzięki temu można sobie dotrzeć do nawet tych najmniejszych rzęsek. On wszystkie rzęski ładnie nam wyciągnie i wytuszuje. I teraz jeszcze rozczeszę tutaj od, nie od nasady, tylko już od połowy. I tak, dziewczyny, wygląda mój makijaż oka.
No i teraz zostało konturowanie policzka i usta, a więc biorę sobie pędzelek, ten właśnie tutaj do policzka, oj, i nabieram sobie na dolną jego część i konturujemy policzek. Tu właśnie od płatka ucha takim trochę niekoniecznie prostym ruchem, żeby nie zrobić sobie takiej graficznej kreski tutaj, tylko żeby to konturowanie było takie, wiecie. I teraz do, wyciągam, odwracam pędzel i do góry. Daje to taki lifting i tutaj sobie można też troszkę na skronie oraz na chomiczki. Taką otrujeczką tutaj. I teraz troszeczkę różyku na środek pędzla i na szczyt policzka trochę różu, dziewczyny, żeby dodać twarzy takiego młodzieńczego blasku. I właśnie chodzi o to, żeby ten brązerek połączył się pięknie z tym różem. I teraz konturówka do ust. Przygotowałam sobie na dzisiaj, tylko coś dzisiaj mam taki tutaj jeden wielki chaos. A więc konturówka Berry, którą podkreślę sobie usta. Dlaczego warto używać konturówki? Ponieważ, dziewczyny, z biegiem lat zanika nasz niebieski pigment. Ponieważ my mamy taki niebieski pigment, nasz organizm coraz mniej go produkuje z biegiem czasu, z wiekiem i dlatego warto sobie, więc usta się po prostu yy, zlewają z kolorem cery, one nie są już takie, yy, nie, nie mają tego koloru jak kiedyś w młodości. Jeszcze na łuk Kupidyna rozjaśniacz, więc warto sobie podkreślać ten kontur ust, bo to też jest taki mały trik, który, który po prostu odmładza.
<clears throat> Przepraszam. Jeżeli teraz połączymy tę konturówkę z pomadką świeżo nałożoną, to powstanie nam takie właśnie, jeżeli zdążymy pomadkę właściwie nałożyć w ciągu minuty, to ona nam się fajnie z tą konturówką połączy. Pomadka jest w kolorze Boho Plum. Taki kolorek, o taki, promienny, nie trzeba błyszczyka, bo ona nie jest matowa, a właśnie taka połyskująca. I tak, dziewczyny, wygląda mój dzisiejszy makijaż. I ja się z Wami żegnam i zapraszam na kolejne filmiki. Życzę Wam cudownej niedzieli, miłego dnia. Pa, pa.